Siemanko, z tej strony PaZIxTeR, a to jest Dead by Daylight. Dzisiaj ze mną będzie grał również kuzyn.
Siema.
Z kuzynem przyszło już nam grać, aktualnie trwa wydarzenie Krwawy Księżyc, więc co niecoś już troszeczkę wiemy. Czy Ci się tryb ogólnie podoba, to wydarzenie?
Ogólnie mi się podoba, coś innego i nigdy nie pamiętam, żeby to w ogóle było w DBD, więc takie coś nowego jest.
No właśnie, a czy było, może kiedyś było, to nie pamiętamy.
No dobrze.
Dokładnie.
Generalnie ja wam tutaj wszystko skrócę, opis tej rozgrywki. Jak chcecie, to sobie możecie spauzować. Ja wam po prostu streszczę, wytłumaczę te najciekawsze rzeczy.
Okej.
Więc będzie to odcinek z ocalałych, ponieważ jak gram killerem, to rozgrywka jakoś się absurdalnie nie różni, natomiast ocalałem się właśnie różni. Tutaj będzie wyglądała inaczej kwestia gameplayowa, bo niekoniecznie będziemy kręcić generatory, które również na planszy będą, ale jak tu piszę w pierwszym punkcie, 4 z 7 generatorów zostają właśnie zastąpione tymi krwawymi generatorami, czyli właśnie tymi generatorami, ja to mówię z korytem, czy jak tutaj widzicie, musimy sobie wlewać. Jak to wygląda, jak to musimy zrobić? Podchodzimy sobie do tej pompy. Ta pompa ma krew. My aktualnie mamy kanistery, napełniamy i musimy po prostu napełnić ten generator z korytem ze 3 razy tak samemu. Wiadomo, jak z kimś się napełnia, to jest znacznie szybciej i oprócz tych właśnie tutaj generatorów są też te zwykłe. Czy coś jeszcze z ciekawszych rzeczy? Mogę dodać to, że jak pójdziemy sobie z tym kanisterem, spadniemy z wysokości, to może się zrobić dziura w tym naszym kanisterze i to powiedzmy, chcę cały czas powiedzieć paliwo, ale to jest krew, będzie nam po prostu uciekało.
Co?
Och, to niedobrze.
Też mamy archiwa, które nam dają oczywiście zadania. Za wykonywanie tych zadań możemy zdobywać punkty, za te punkty możemy sobie kupywać na przykład jakieś, czy to banery, czy rzeczy, więc ja troszeczkę tutaj sobie zakupiłem, a za rozwiązanie powiedzmy jednego poziomu z archiw zdobędziemy kolejne ubrania. Za każdy punkt, za każdy jakby zakupiony przedmiot zdobywamy sobie tutaj punkty, które widzicie i jeżeli nam się te punkty podwyższą w górę, to za 3 na przykład dostajemy jakąś kolejną talizman, za 8 dostajemy jakąś kolejną odznakę i za 15 zdobędziemy kolejne banery, także ciągle coś po prostu jest do zdobycia. Więc tak to wygląda kolekcja, tak wygląda opis rozgrywki i jeszcze tutaj przejdę na szybciko, co po prostu biorę do rozgrywki. Jeśli chodzi o ekwipunek, biorę sobie standardową apteczkę, strzykaweczkę, bandaże. Bandaże pozwolą mi się ręcznie wyleczyć, a później strzykawką mogę też się wyleczyć, tylko po prostu sobie wstrzyknę i samowolnie moja postać się wyleczy. Dar to na punkty, akurat, że jest to wydarzenie, to wziąłem sobie właśnie ten dar i pozwala nam 100% punktów krwi we wszystkich kategoriach zdobyć. I oczywiście nasze perki, umiejętności, wydaje mi się, że najciekawsze w tym wszystkim, jeśli chodzi o ten cały ekwipunek, to będzie wewnętrzne skupienie, czyli widzę czerwone zarysowania innych ocalałych. Za każdym razem, gdy inny ocalały traci stan zdrowia w dowolny sposób, to w tym momencie widzę aurę 10 sekund, jeśli chodzi o zabójcę, więc całkiem ciekawy perk. Później mamy gibkość, czy jak przeskoczę przez paletę bądź przez okno, to po prostu biegnę szybciej. Kolejny perk to ojcowskie wskazówki, czyli jak ogłuszę paletą killera. Tu jest, podkreślam, ogłuszę, nie? Po prostu rzucę, tylko muszę ogłuszyć rzeczywiście. To w tym momencie moje czerwone zarysowania oraz ślady krwi i jeszcze jęki bólu zostają ukryte na 7 sekund, więc też ciekawe kombo.
I na deser to opanowanie, czyli zawsze jak będę rozpoczynał kręcenie generatora, to już widzę na start aurę zabójcy na 6 sekund, a kiedy taki generator skończę, to po prostu moje czerwone zarysowania są niewidoczne dla killera przez 14 sekund. Więc tak wygląda ekwipunek, tak wygląda w skrócie rozgrywka pod względem tego wydarzenia, tak wygląda system właśnie tych kolekcji, archiw, więc to co chciałem, myślę, że w miarę się uporałem. Generalnie wyszło nawet całkiem spoko, ponieważ wczoraj też próbowaliśmy nagrać, ale nie zawsze też meczyk wyszedł, ponieważ jak dobrze nam szło, to później wszystko do góry nogami się wywracało, nie? Tak było. Powiedz, że tak było, nie?
Tak było.
Potwierdzasz, nie?
Tak było.
No.
Potwierdzam.
Więc dzisiaj próbujemy zrobić to po raz kolejny i może dzisiaj wyjdzie to bardziej owocnie. Zobaczymy już za chwilę. O lolo, duszna kopalnia.
I co sądzisz, jak oceniasz mapę?
Jeszcze muszę rozpatrzeć, który to jest Macmillanów. Ale wydaje mi się, że ten większy, więc mogło być gorzej, powiedzmy. To nie jest zła mapa, to nie jest zła mapa. Wiesz?
Nie jest zła. Nie jest tak.
I teraz tak, to są te normalne generatory.
Ej, chyba jest wieśniak. Tak jak ci przed meczem mówiłem.
Nie, jest ten drugi, co ja mówiłem. Bo my sobie ogólnie przed meczem mówili tak, na kogo byśmy chcieli grać, nie?
O kurde. Tak było.
Kuzyn stwierdził sobie tak, wieśniak.
Ja mówiłem, że wieśniak.
Ja mówię, że ej, a może Leatherface'a?
On ciebie goni?
I wiesz, kto jest, nie?
Tak.
Kto?
Czy... No gonicie? Czy nie?
Ale kto jest?
No to jest...
Widziałeś go? Widziałeś?
Widziałem, to jest ten...
No, Leatherface, tak jak mówiłem.
Z piłą taki.
Powiem tak, udało mi się zgubić, za chwilę wytłumaczę wszystko co i jak, ale najpierw tak, to są te generatory, te z korytem, ale właśnie, musimy znaleźć pompę.
No.
Nie wiem, czy gdzieś jakąś pompę widziałeś. Goni kogoś innego, więc możemy troszeczkę pobiegać, ale wydaje mi się, że gdzieś powinna być blisko ta pompa.
Nie. Dobra.
Zaraz wam pokażemy.
Teoretycznie powinno.
Teoretycznie też moglibyśmy rozpocząć tego generatora w sumie, nie?
To dodawaj.
To jest zwykły, nie? To może później jeszcze przyjdzie nam, na pewno raczej przyjdzie nam pokazać jeszcze, jak się tankuje tamte z korytem, ale nie marnujmy czasu, nie marnujmy czasu.
Na pewno.
Więc ja jeszcze wspomnę...
O, idzie tu.
Czy on idzie tu? On na razie goni się.
Goni, na razie goni, ale kto wie.
Ale też ładnie ucieka na razie. Jeśli chodzi o mój sposób ucieczki, nie?
No.
No to powiem ci, że perki, jakie tutaj zostały wykorzystane przeze mnie, to na pewno była ta gibkość, która, wiesz, daje mi tam szybkość, więc trochę mu odskoczyłem.
No.
Ale zauważyłem, że ma kpinę, więc on będzie szybko przez okna przechodził, a wiesz, później blokujesz te okna, nie? Więc na to musisz uważać.
Ajajaj.
Bo ja odbiegłem i za chwilę przeszedł szybko z powrotem, nie?
Niedobrze.
Uciekaj. Skupisz się na mnie, tak?
Ciebie? Chyba tak. A ty tam jesteś cały czas.
Paleta, dobra. Ja troszeczkę może uda mi się uciec, zależy czy piłę będzie często używał, czy z młotka mnie uderzy.
Ty jesteś przy mnie.
Ciekawe, czy to wyjdzie.
Bardzo blisko.
Drugi raz użyłem tego perka. Wiesz, że ogłuszę, to nie słyszę jęków, śladów krwi i ślady tych zarysów.
A, no, no, no.
Pierwsza próba wyszła.
Jakbyś odbiegł... Idę ten, dokończyć naszego generatora, bo on jest tu ładnie zrobiony.
Aha, on ma Franklina. Druga próba też wyszła, ale ci powiem, Franklina ma. Powiedz mi, czy on gdzieś tam jest obok ciebie, bo ty kręcisz tego, co...
A ty...
Aha, tutaj. Czekaj, gdzie ja straciłem tą apteczkę? Tutaj, czekaj, ty se kręć, ty se kręć. On gdzieś idzie, ale nie wiem gdzie.
No, za nami jest. A gdzie ty jesteś? To może cię uleczę.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Czy to było tu?
A nie chcesz, żebym cię uleczył?
Dobra. Dobra, teraz może mnie wyleczyć. Gdzie jesteś?
Jestem... O, widzę cię. Cofnij się.
Dobra, to na szybko. On jest za twoimi plecami, tam gdzie powiesił. On może mieć jakąś barbę czy coś, nie?
No dobra.
A czekaj, ty wykręciłeś czy nie wykręciłeś?
Może. Wykręciłem, wykręciłem.
Czyli to jest jeden ten generator. Okej, on tu idzie.
Idzie tu, no. Tylko z której strony? Z tej.
Czekaj, on przeszedł, ale nie widział.
Jaki fort. Idę po niego. Ściągnę go. A ty tam możesz kręcić jakiegoś.
Okej, widzę, gdzie poszedł. Akurat znowu się trafia ten...
Gdzie?
O, czekaj, widzę tą pompę. Po drugiej stronie on jest. Wiesz, tam gdzie on wisi, to jest po drugiej stronie planszy. To możesz ściągać.
Dobra. To ściągam na luzie. To jeszcze go uleczę może. Przy okazji.
No, masz czas na to. O, i tak wygląda właśnie napełnianie tych kanisterów za pomocą tej pompy.
A ty tam pompę robisz aktualnie?
I tam mi się podświetlił najbliższy generator z tym korytem. I tam bym musiał wlać. On tam przeszedł. I teraz pytanie, czy ja chcę ściągać, czy ja chcę tam dolać. On tu mi się kręci za bardzo, mi się nie podoba, wiesz?
No to...
Jeszcze się wstrzymam i chyba ściągnę ją najpierw.
A, o, widzę go. Możesz. Możesz.
Chociaż on się znowu wraca po ten hak, wiesz? Cofnął się. Ktoś krzyczał, ktoś krzyczał, więc może to wykorzystam.
Specjalnie.
Ściągnę. Czy cię wyleczyć? Czy jesteś chętna do wyleczenia? No postęp z genami to ci powiem, że na razie najgorzej wygląda. O kurde, dobra.
Najgorzej.
Chyba będzie mnie gonił.
Ale jeszcze mamy szansę.
Albo będzie mnie gonił, albo mi się uda się skitrać za kamieniem.
A gdzie jesteś?
Dobra, goni mnie.
Ja kręcę gena zwykłego.
Ci powiem tak, miałem ślepy zaułek, totalnie zablokowane przejście. Spodziewałem się, że tu będzie otwarte okno, ale ci powiem, że to okno było zabarykadowane.
O kurde.
Trochę szkoda, bo gdyby tam było okno, co się spodziewałem, że będzie, to bym jeszcze uciekał.
No, to na pewno. Jestem blisko ciebie, więc jak pójdzie, to przyjdę po ciebie. Tylko wiesz może, gdzie on jest?
Dwa razy udało mi się przed nim uciec, więc za trzecim razem niestety szczęście nie dopisało. Gdzie jest? Nie widzę go, ale terror aktywowany jest cały czas, więc gdzieś w pobliżu jest. Ale idzie koleżanka też po mnie.
To ściągam. O, plecy, plecy.
Oh shit, oh shit, oh shit. Odpuścił mi.
Ale mi nie. No i tu żadnej ja pidi. Ajajaj. No co, na pierwszy hak niestety. Oho, chyba cię widział.
Ja.
Ale dziwne, że on skopał gena, a nie od razu po ciebie.
No dobrze, nie? Po drodze mu.
Ale dalej cię goni. Ciekawe, czy ktoś mnie ściągnie.
Kurde, szkoda, że mnie za mną biegnie cały czas. Bo nawet nie mam kiedy użyć tej strzykawki, wiesz?
No. O, tak.
Bo ja bym użył tą strzykawkę. Aha.
Co?
Teraz już nie użyję, bo Franklin wszedł. Chciałem tu użyć strzykawkę, ale to by te... Nie miałem kiedy, wiesz, bo cały czas mnie gonił. I jakbym się zatrzymał na chwilę, to bym mnie dopadł, nie?
No tak, tak. To tak. To ty masz dwa haki aktualnie.
Dwa haki, no.
No dobra.
Ty się leczysz, czy kto się leczy? Kto się leczy, tak? Czy nie?
No, no, tak i nie. No teraz tak.
Teraz tak, czy ta apteczka w ogóle ona jeszcze jest, czy już totalnie zlikwidowana?
Nie wiem.
Chyba totalnie. Dobra, zostałem tak naprawdę bez niczego. Mam ostatnią szansę. Więc ja to zrobię tak. Pójdę sobie pod tą pompę.
Dobra.
Tylko pytanie, czy tu gdzieś jeszcze pompa jest? Gdzieś musi być, skoro jest tutaj ten generator. Tak sobie jeszcze patrzę, wiesz? Ale to jest niemożliwe, że on już tu jest.
No dobrze, dobrze. A ty po której stronie jesteś?
Co tu się stanęło? O co tu chodzi?
Nie wiem. Nawet nie wiem, gdzie jesteś za bardzo.
Jak go nie widział? Przecież to jest niemożliwe. On Nie, ale ocalały niszczył totem.
Ale gonicie, czy co?
On obok tego gościa, który totem niszczył, przeszedł. Jeszcze krzyczał przy nim i jak go nie zauważył?
A może nie chciał go widzieć?
Ty, no widzę na razie te generatory z korytem, ale ja szukam tej pompy.
Też jest taka opcja. Ja tutaj mam jedną pompę, ale nie wiem, gdzie jesteś. Jestem tak w rogu mapy.
O, dobra, dobra, ja mam już na środku pompę. Tak, mi pokazuje niby tamten generator, ale wydaje mi się, że pójdę w drugą stronę totalnie. Pójdę tam do tego szaka.
O kurde, widziałem go.
Tam biegnij.
On jest przy mnie i to mi się bardzo nie podoba.
On chyba pobiegł do tego innego generatora. Ja biegnę tutaj, bo ja tutaj widziałem.
Dobrze. Jak widziałeś, to dobrze.
O!
O, to ty skończyłeś?
Napełniaj, napełniaj. To nie ja akurat.
O. Ja myślę, że tak jeszcze jeden kanister i będę miał.
Ci powiem, że tak, że Leder jest przy mnie. Nie widzi mnie, ale goni kogoś innego, ale sam fakt, on jest przy mnie.
A, no. To tak bezpiecznie zagraj, bezpiecznie.
Biegnij, biegnij kolego, może pobiegnie do tego. O kurde, on powiesi chyba ją tam, gdzie ja dolewam, wiesz?
O kurde.
Mhm.
To niedobrze.
Uderzył. Czekaj, o co tam chodzi? On go goni, czy go tylko uderzył?
Nie wiem. Ale on tam jest cały czas, czy już sobie poszedł?
Podejrzane. Tam, gdzie powiesił, no to tam jeszcze jest, wiesz? A ja chcę tam iść, bo ja chcę dolać, wiesz?
A.
Chyba że doleję gdzie indziej, ale no... Nie bardzo. Ty tam wiesz, że coś tam jedziesz z koksem.
Ja tutaj kończę. Jadę, jadę.
Ty, bo... Straciłem orientację.
Właśnie skończyłem.
Okej.
Ja właśnie skończyłem swój, więc myślę, że ładnie.
Dobra.
Czemu ten ziomek krzyczy cały czas?
Ej, wiesz co? On może mieć tego perka. Pamiętasz, co kiedyś było? Ja miałem kiedyś przy losowym tym, bo kiedyś był też tryb losowe perki.
A. No, no, miałeś.
I to wyglądało tak, że on krzyczy wtedy, kiedy jest blisko zabójca i ty widzisz tego zabójcę, ale killer nie wie do końca, z którego miejsca ty krzyczysz, wiesz? Ej, powiem ci tak, generator na styk,
A, ale to i tak średnio bym powiedział. A widzisz może, gdzie jest killer?
mega fart. Czekaj, bo miałem mega farta w tym momencie, wiesz?
Czekaj, bo ja słyszę killera.
Ja też, on jest przy górce.
Przy górce, powiadasz?
Ej, on doleje, on doleje. Szukaj chyba tego, wyjścia. Nie wiem, gdzie jesteś.
Czekaj, bo on jest gdzieś.
Nie wiem, gdzie jesteś, ale... Co? Ej, moja apteczka się znalazła. Witaj z powrotem, welcome back. Ja lecę do tej dalszej. Nie wiem, czy widziałeś.
Ogólnie ja cały czas słyszę przy mnie killera, ale go nie widzę.
Bo on chyba stał w miejscu, wiesz? Ale biegnij, nie wiem, czy wiesz, gdzie jest ta druga strona planszy?
Tam, gdzie jest ta taka jakby mini kopalnia, te tory, szyny.
No. A, no to jestem. Jestem.
No to chodź tutaj. Bo ja w tym momencie otwieram.
A, widziałem cię, widziałem cię. Jestem za tobą. Jakbyś zobaczył.
Patrz tam z daleka, czy nie idzie. Obserwuj, obserwuj.
Cześć. Dobra.
Raczej tu go jeszcze nie ma, bo był terror, nie?
No, stoję na czatach.
Otworę do końca, bo tamto już jest tak otwarta. Koleżankę może wyleczymy.
Możemy?
Tak okazyjnie. A ja w sumie mam zadanie takie ogólnie swoje zadanko, że mam współpracując z ocalałym wyleczyć innego ocalałego.
Pewnie.
Ty jakie masz w sumie? Albo miałeś?
To dobrze.
Zrobiłeś? Co? Pamiętasz, co ty miałeś?
Miałem ten. Wykręcić generator.
No, wykręciłeś?
Ale zrobiłem. Wykręciłem.
Ale ten zwykły, tak? Nie, że ten.
Zwykły. Zwykły i ten.
No, to co, spoko.
Taki i taki.
No dobra. To możemy uciec, bo tamten już uciekł w sumie, nie?
Halo. Halo. No możemy w sumie.
Chodźcie, chodźcie.
To idziemy.
Wyszło.
Wyszło. Udało się.
Podczas ładowania meczu mówiłem, bym chciał zagrać na Leatherface'a. Ty chciałeś na wieśniaka. Przyszło, że zagraliśmy na Leatherface'a. Dwa razy fajnie uciekłem, nie ukrywam, fajnie wyszło. Pomógł mi rzeczywiście trochę ten perk właśnie z rzuceniem tej palety i ogłuszeniem i wtedy nie widział śladów krwi, zarysów ani jęków.
To dobrze.
I to wtedy fajnie mi się uciekło, ale za trzecim razem już niestety powstrzymał mnie, ale to była tylko i wyłącznie kwestia, że ja myślałem, że w tej kopalni będzie okno, a tam było zabarykadowane i byłem w ślepym zaułku i on już z piłą jechał, nie?
No. No. Ale dobry mecz. Dobry mecz.
Później za kolejnym razem też mi szczęście nie dopisało, ale później utrzymałem formę i wyszło spoko. Udało się i to się udało wszystkim ocalałem, także jeszcze bardziej pozytywnie, nie?
Dokładnie. Tak.
Zadowolony?
Zadowolony.
Myślę, że ja jakoś niewybitnie, ale czuję, że to był dobry mecz. Pomimo wszystko, nie?
Dobry mecz. Jeszcze zadanko wykonałem, więc tak.
Więc pasuje. Więc tak wygląda jakby tryb z tym wydarzeniem. Tak wyglądał gameplay, historia opowiadana na początku rozgrywki. My się kłaniamy i do następnych materiałów. Na razie i cześć, cześć.
Cześć, cześć.